Jaki ze mnie fajny stworek, potworek z oczuchami. Witam się z wami, tutaj wasza BlueJane. O, masz tylko jedno oczko, moje biedactwo, jest pyszne jabłuszko. Mniam, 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 zajadamy, zajadamy i już na nic nie czekamy. Ale smakowite, czerwone, niesamowite. I nagroda dzienna, dostajemy kryształy. To mi się podoba, to mi się podoba. No zajadasz, zajadasz, nasz stworku, potworku, jesteś taki sympatyczny i przy tym bardzo, bardzo śliczny. Tak, grzybki sobie też jemy, borowiki jakieś. No, o, i oczywiście jabłuszko. Dalej, dalej, dalej. Juhu, level up! Jestem takim jeżem? <laughs> Dalej z jednym oczuchem. Tak mi się coś wydaje, grzybek muchomorek. Ała! To bolało, pokonał mnie, co tu dzieje się? Niestety, niestety, to nie są kabarety. Inne stworasy na planszy są dla nas śmiertelnie niebezpieczne. Patrzcie tylko, o takie mamy dwa. Tralalala, takie slajmy, o level up! Co to takiego? Żuczek jakiś czy pająk? O, masz tyle oczek, mój drogi, i niech nie bolą cię nogi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i sobie tutaj farmimy. Tak, jabłuszka, jabłuszka, mniam, mniam, mniam. O, a to co? Żołędź. O tak, uwielbiam żołędzie. Jej, super, super BlueJane i level up. Kim ty jesteś? W doniczce? Serio? Kaktus w doniczce? O, ała, to bolało. O nie, zaś mnie pokonał. Niedobry muchomoras, niedobry. O, i co teraz, i co? Jabłko złote, kocham tę robotę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i zaś level up. Jej, jestem nietoperkiem takim fajnym. O, bardzo złowrogim. Jakie ma oczka, jakie ma zębiska. Tak, moi drodzy. Szybko tutaj się leveluje. O, szerszeń. O nie, naprawdę, naprawdę groźny zwierz. No, szybko, szybko, szybko. O, mój drogi, i niech nie bolą cię nogi, a dokładniej rzecz biorąc skrzydła, a nie jakieś powidła. E, kim ja to jestem? Skrzyneczka z jednym okiem i z zębiskami, wita się z nami, jak fajnie. Przepyszne te żołędzie, fajnie się je farmi. I co, pokonasz mnie, je, je, je? Haha, dałam ci radę. O, ale i tak najlepsze są żołędzie. Level up! Jej, kim ty jesteś? Jaki dziwny zwierzak! O, to jest jakiś krabik? O nie, ile ty masz żyćka! Zostaw mnie w spokoju! Dobra, <laughs> uciekłam, uciekłam, bo naprawdę to by było bez sensu. One mają za dużo życia i za dużo obrażeń mi zadają. A to co? Bosior jakiś? Zniknął. Jej! Nie, co tu dzieje się? Dobra, farmimy żołędzie, zajadamy się. O, level up!
Kim ja jestem? Patrzcie tylko! O, szkieletor! Taki sympatyczny, a przy tym bardzo śliczny. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi, wstrętne muchomorasy. O, patrzcie tylko, mam quest do zatwierdzenia, a nie do nic nie robienia. To mi się podoba. I jeszcze mamy tutaj nagrodę. Kocham tę przygodę. O, do widzenia, do widzenia. Ho, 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 do nie zobaczenia, moje drogie. I jabłuszka, jabłuszka, patrzcie jak szybko tutaj sobie farmię. I nawet te złote, kocham tę robotę. Mniam, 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 jakie to wszystko pyszne. Level up! Kim ja jestem? Patrzcie tylko. O, kim ty jesteś? Chyba jakimś czarodziejem, ale strasznie wolno, strasznie wolno zajadasz te wszystkie rzeczy. Niestety, niestety. Dobra, farmimy, farmimy, co nowego zobaczymy. O, Portalas tam był. O, i Bosior, postaram się ciebie pokonać. Niestety on pokonał mnie. Je, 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 co tu dzieje się? Trzeba mieć szesnasty levelas, żeby dostać się do nowego świata. Tra ta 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 ta, więc zajadamy, zajadamy. Level up! Jej, jesteś najlepszy do tej pory. Aż się człowiek robi chory, patrząc na ciebie. Super wyglądasz. O, jakie mamacki, ukochane. To mi się podoba. Farmimy, farmimy, co my tu jeszcze zobaczymy? O, klejmujemy sobie zadanko. Je, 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 mam dużo, dużo kryształów, ale póki co nic nie mogę sobie rozwinąć na tej planszy. O, przynajmniej nie zauważyłam żadnej machinerii w tym celu. O, i zaś, moi drodzy, zatwierdzam sobie zadanko. Jej, jak ty ekstra wyglądasz, mój drogi, jesteś niesamowity i zaś zatwierdzamy. Co my tu jeszcze mamy? Ej, kamienia nie jedz, mój drogi. Ho, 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 jak fajnie, jak fajnie. Level up! E, jestem jakimś jaszczurem? Jakie masz pyszczysko, mój drogi! Widzieliście to? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi, zwłaszcza jak sobie farmię tak szybko, tak szybko te złote jabłuszka. Mniamuśne. O, o nie! Uda mi się pokonać cię? Chyba nie. O, dam sobie spokój, mam za mało żyćka i za małe obrażonka zadaję. Niestety, niestety, o, odrodzimy się, je, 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 level up! O, jak fajnie i zaś jesteśmy takim potworkiem. Dobra, potwarmię sobie do poprzedniego poziomasa i zaś jestem takim wspaniałym jaszczurem. O, zajadamy się, je, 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 tymi żołędziami, postaram się ciebie pokonać. I co, i co, i co? O nie! O nie, tylko nie to, pokonał mnie. Zjadł mnie na śniadanie. O, to była chyba jakaś roślina. No właśnie, no to mnie zjadła. O, czy wasze serce tym skradła? Jak ty super wyglądasz. O, kim ty jesteś w ogóle? Naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, też chyba jakimś jaszczurem. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nasza ukochana BlueJane, tym razem postaram się ciebie pokonać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi. I co, i co, i co?
O, czekajcie, czekajcie. Jej, pokonałam, pokonałam tę roślinę. Ale super. Dobra, farmimy, farmimy i level up. O, jaszczur? Jaszczur czy opos? <laughs> Nie mam pojęcia, kim ty jesteś, ale zadajesz dużo większe obrażonka. O, to mi się podoba. Już tutaj nic nie stanowi dla nas żadnego problemiku. Mam piętnasty levelas. Szesnasty! Jak miło jestem tą rośliną! O! Mam dużo już tych stworków tutaj i nagroda! Oczywiście zatwierdzamy, zatwierdzamy! No, patrzcie tylko, za jednym razem ciebie pokonuję! O! Patrzcie tylko, moi drodzy, teraz tego króla! Ha, ha, ha! Bosiora! I oczywiście idziemy do nowego świata! Tra-ta-ta-ta-ta-ta! Jej, jestem w nowym świecie! Lepszego nigdzie nie znajdziecie! O, kaktusy! A! Pokonał mnie! Co tu dzieje się? O nie, o nie, wracamy się! Tak, moi drodzy. I co to jest? Kaktus jakiś wielgachny! Niesamowite, niesamowite! Zaraz ciebie pokonam, kaktusie, ty mnie nie atakujesz. O, a to co? To jest jakaś gruszka dziwna, czerwona, takiej jeszcze nie widziałam. <laughs> Ha, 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 ha. Brawo! Jej, level up! Jej, jak ty wyglądasz, jesteś jakimś złowrogim duchem, BlueJane teraz! Ale super! O, machineria do rozwijania naszej postaci! I możemy sobie na przykład upgrade'ować szybkość zdobywania X P! Je, je, je! To mi się podoba! Wow, będę teraz szybciej się rozwijać i damage sobie rozwinę oczywiście i żyćko. Dobra, dobra jest zupa z bobra, jej, jak fajnie! Złota gruszka tym razem wygląda jak ziemniak. O tak, farmimy, farmimy i level up, zobaczymy, jaki jaszczur złowrogi. Niesamowicie, powiem wam to skrycie, że gra się znakomicie. O, jak ty latasz. Ho, ho, ho. Jaki fajny był to stworek, potworek latający, taki jak na początku mieliśmy. Ojej, to jest jakiś ork chyba. O, do widzenia, kaktusie niedobry. Ja ci dam, ja ci dam, ram pam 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 pam. Tak jest, tak jest, levelujemy, levelujemy, farmimy, farmimy. I nowego stworasa zobaczymy, lata sobie. Jej, jaki jesteś słodki. Wygląda to jak latająca pirania, nie sądzicie? <laughs> Dobra, farmimy, farmimy, no szybko, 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 zajadamy się, je, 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 jakie tutaj wszystko jest smaczne. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, level up. O, ja też teraz tak wyglądam jak wy. O, pokonam was. Zaraz się okaże, zaraz się okaże. Strasznie wolno to idzie. Niestety, dobra, rezygnuję, rezygnuję. Jeszcze sobie trochę podleveluję i wtedy będę z wami walczyć. O, jak będę mieć wyższy levelas. Jej, patrzcie, Jaki słodziak! Niesamowity! Jesteś znakomity, kochany, naprawdę! O, jak szybko pokonuję te latające nietoperki z zębiskami. O, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi! Sio, sio, do widzenia, do widzenia i level up! Co to takiego? Jej, jakiś zombiak, bardzo złowrogi, bardzo groźny. Jak ty wyglądasz, koleżko, jesteś taki zielony. O, brawo, bravissimo, BlueJane, idziemy do nowego świata. Tra ta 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 ta, jaki wulkaniczny, przy tym bardzo śliczny i jest magmowy kwiatek. O nie, strasznie długo się tu farmi tego kwiatka, kochani. Level up. O, kolejny zombiak. Tym razem ma maczugę z kolcami, zdaje się, je, je, je. Może nie będzie tak źle, co to za jagoda. O, super ta przygoda. Spróbuję sobie ciebie pokonać. O nie, pokonał mnie. No to kwiatki farmimy. I co? Wow, kusznik. <laughs> Ha, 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 ha. Zombiak kusznik. O, no to strzelamy do tego kwiatka, bardzo złowrogiego. O, ho, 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 ho. I robot teraz. No, siomi stąd, siomi stąd, zombiaku brutalny. O, proszę, proszę was, by ta nauka nie poszła w las. Farmimy sobie, farmimy. Juhu, level up! O, to jest jakiś gargulec latający, czy smok, czy coś w tym stylu. O, postaram się ciebie jakoś tam pokonać. Nie, niestety, niestety to nie są kabarety. Dobra, muszę na razie skończyć na tych kwiatkach. O, i bosior. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi. Pokonam ciebie i będę w niebie. Tak, mój drogi. I co? Zniknął. Chyba się udało. Wypijemy se kakao. O! O nie, zniknęłam! Dlaczego? Dlaczego? O, level up, jak fajnie! Jej, kolejny zombiak, taki skrzyżowany z jakimś szkieletorem. O, gargulca teraz pokonam, bez problemiku żadnego. No, kolego, ha, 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 pokonałam cię, je, je, je. Nie będzie wcale tak źle. No to sobie tutaj farmię. O, naprawdę groźnie wyglądasz, mój drogi. I niech nie bolą cię nogi, pokonam cię, je, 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 jak szybko. Brawo! Ha, ha, ha! Superaśnie, BlueJane'aśnie, niech mnie piorun tu nie trzaśnie. O, szybko, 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 o, coming soon. Jej, jak mi przykro, jeszcze niedostępny ten poziomas, a ja w tym miejscu chciałabym się z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.